Witam Was, to ja, Karolek, i w tym poradniku pokażę Wam, jak konwertować filmy w programie FreeMakeVideoConventer. No więc tak, link do niego będzie w opisie. Gdy już go pobierzemy, instalujemy go, no i odpalamy. On się tak odpala. Czekamy. O, dobrze. No to tak. Plik, dodaj film, albo ścieżkę audio, czyli piosenkę, jakoś coś, DVD, zdjęcie, co tam chcecie. Ja wezmę dodaj film i weźmiemy tak. Ja wezmę tutaj. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Albo dobra, wezmę tak o, mamy już odpalony. Dobra, bierzemy to. Dobra. I tak, to jest jakiś tam jakiś filmik tam. Dobra, i tutaj te nożyczki, to na przykład klikniemy to i możemy tutaj sobie na przykład puścimy to.
Ta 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 pa ta pa ta pa ta pa ta
No i wtedy sobie na przykład wytnijmy i tutaj wytnij zaznaczenie, no to na przykład ja wezmę to, wytnę o to. O, i mamy, o, widzicie?
pa ta pa pa
I tak, można tutaj się dużo i na przykład OK i zapisane. I tak, tutaj na dole jest do AVI i do MP4. Ja biorę zawsze do AVI, ale możecie jeszcze, chcecie na Androida, coś tam jakieś różne są tutaj. Do Nokii, do Samsunga, do BlackBerry, na YouTube. Ale ja zawsze biorę do AVI i tu wyjdzie nam takie coś. Ja zawsze biorę HD 1080 pikseli albo HD 720 pikseli. To jest HD full definition, a to jest zwykły HD. Ja na przykład wezmę to i tutaj gdzie zapisać. Na przykład, no właśnie, na pulpit. I bierzemy konwertuj. I tu się nam wyskoczy takie coś, to będzie się konwertowało. I ja wrócę, albo nie będę wracał. No dobrze. Już. Mamy.
pa ta pa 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 ta pa ta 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 pa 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 ta ta pa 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 pa.
Tutaj tego akurat nie widać, ale to będzie później. No dobra, to więc tyle. Cześć.